Jesteśmy firmą rodzinną, działającą na polskim rynku i na czterdziestu dwóch krajach zagranicznych. I faktem, że rynek jest dosyć stabilny, a my wzrastamy dwadzieścia procent co roku, świadczy o tym, że, że myślimy o innowacjach i, i to jest coś, czego potrzebujemy, żeby umacniać swoją pozycję na rynkach zagranicznych. Takim mocnym dosyć trendy tematem jest elektromobilność w Polsce, o której się mówi bardzo dużo w rządzie. Sam miałem okazję uczestniczyć parę dni temu w kongresie w Forum Przemysłowym w Karpaczu, gdzie, gdzie miałem okazję sobie z panem premierem Morawieckim zamienić słowo na temat tej elektromobilności i bardzo się zastanawiam, czemu w ogóle wśród tego tematu nie mówi się o rowerach, tylko mówimy o, o samochodach, więc takim największym dla nas wyzwaniem to jest wykreowanie tego rynku w Polsce, ponieważ jeżeli sobie porównamy rynek niemiecki, holenderski, gdzie rower elektryczny to jest dwadzieścia pięć do trzydziestu procent, a w Polsce zaledwie cztery dziesiąte, to uważam, że to jest dla nas największe wyzwanie. Ale można korzystać z systemów, yy, mówię o silniku baterii zagranicznych dostawców, natomiast uważam, że jeżeli mówimy o innowacyjności, to mamy pomysły na to, jak taki system usprawnić, żeby był bardziej mm, przystępny dla użytkownika, żeby użytkownik mógł dużo więcej wiedzieć na temat roweru, silnika i baterii, co się z tym dzieje. Więc przede wszystkim nasze wyzwania skupiają się właśnie wokół elektromobilności, jak stworzyć ten system, który będzie dużo lepszy od rozwiązań obecnych na rynku.
Bardzo dziękuję.